Brook jest jedną z najbardziej tajemniczych postaci wśród członków załogi Słomkowych Kapeluszy. Posiada bogatą i głęboko zakorzenioną historię, która tkwi w nim samym. Historia ta dotyczy jego roli przywódcy konwoju bojowego w swoim królestwie oraz drugiej historii kapitana piratów Rumbar. Nie jest więc zaskakujące, że może on wiedzieć o świętych rycerzach. Myślę, że wie o nich od najmłodszych lat, ponieważ przeczytał o nich heroiczne opowieści w książkach i stał się ich fanem. Wiemy, że Oda stworzył te książki i komiksy w świecie One Piece. Najlepszym przykładem jest Germa sześćdziesiąt sześć, której fanem jest Law, X-Drake i Hawkins. Moim zdaniem może istnieć starożytna księga o świętych rycerzach, podobna do tej o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu. Książka taka jak ta mogłaby szczegółowo opisywać heroiczne wyczyny świętych rycerzy z przeszłości, opisywać ich przygody, umiejętności i dawne imiona. Byli oni pobłogosławieni przez Boga, by chronić świat przed chaosem. Ale znamy prawdę, do której wkrótce przejdziemy. Książka z takimi opowiadaniami miałaby ogromny wpływ na młodych fanów świata One Piece. Chcieliby oni naśladować rycerzy z książek i podążać ich śladami. Dlatego uważam, że Brook, zaciągając się do wojskowego konwoju bojowego, jest jak rycerze z dawnych czasów. Ale prawda jest taka, że jeśli książka taka jak ta o świętych rycerzach jest sfabrykowana i pełna kłamstw, to są oni demonami świata One Piece, znanymi również jako niebiańskie smoki, a rycerze są tak samo źli jak oni. Poprzez tę książkę o bohaterskich opowieściach rycerzy i ochronie świata oraz niewinnych ludzi. Jest to jedna z tych rzeczy w świecie One Piece, która ma wpływ na wielu innych ludzi, właśnie takich jak Brook. Byłoby to fałszywe wyobrażenie mające na celu manipulowanie ludźmi na tym świecie, aby dołączyli do ich niewolniczego systemu wojskowego. Myślę, że Brook zdał sobie z tego sprawę podczas misji, kiedy był dowódcą konwoju bojowego. Mógł widzieć Gunko i jej eksterminację niektórych wrogów, lub widział ją w swoim ojczystym królestwie. Następnie odkrył, że rycerze, których był wielbicielem, są gorsi od piratów i są niebiańskimi smokami. To odkrycie skłoniło go do opuszczenia wojska i zostania piratem. Jak również widzimy na tym panelu, Brook został tak jakby przywołany przez pentagram, który przypomina ten, którym poruszają się po świecie właśnie święci rycerze. Lecz jak wiemy, było to spowodowane przez Kumę, który go tam wysłał. Mimo wszystko myślę, że nie było to przypadkowe i Oda mógł chcieć nam coś tym przekazać. Brook również posiada moc żywiołu lodu, który używa podczas swojej szermierki, tak samo jak w przypadku Nusjuro z Gorosei. I te moce mogą pochodzić właśnie z podziemnego świata, z którego Imu oraz Gorosei mogą czerpać swoje moce. Brook ma również swój owoc, przez który nie może mu umrzeć z powodu wieku i pozwala mu to operować swoją duszą, co znowu może być powiązaniem do świata zmarłych i podziemi.
Na Elbaf po słowach Brooka wydawało się, że doskonale wie, kim są święci rycerze. Kiedy zobaczyliśmy moment, gdzie Gunko przypomniała sobie, jak była z Brookiem, widzimy tam miecz, którego rękojeść kształtem przypomina ten, który posiadają właśnie święci rycerze. W obecnych czasach zamiast rękojeści posiada on coś w rodzaju laski, połączonej z mieczem. Być może właśnie z powodu, by ukryć swoją przeszłość, o której chce zapomnieć. Myślę też, że samo połączenie z Gunką może świadczyć również o powiązaniu Brooka z rodziną Menmayer. Lecz nigdy nie było nam dane zobaczyć w pełni odkrytych rąk Brooka, gdyż za życia widzimy go jedynie elegancko ubranego, gdzie ma zakryte ręce, a w aktualnych czasach jest przecież szkieletem, więc nie można określić do końca, czy posiadał znak przywołania na ramieniu, czy nie.